Jak, jak się tutaj czujesz?
Niezbyt.
Niezbyt.
A nie. Najgorzej jest to, że na pie-, na, ojciec leżał na parterze, a na pierwszym było już dla dzieci, nie?
Mm.
Znaczy odwrotnie. Żeby przejść do ojca, trzeba było przejść przez dziecięcą.
Mm.
Bo tam i dzieci schodziły na dół, bo tylko dla dorosłych było świetlica z telewizorem. I, i mnie to przerażało, jak te dzieci z tymi kroplówkami ja, idą.
Mhm. Jak, jak wspominasz tutaj wizyty u taty?
Niezbyt dobrze, bo wróciły w sumie złe wspomnienie, ale które, które mnie, mi pokazały, na czym życie tak naprawdę polega.
Czyli?
Yy, czyli, że trzeba się brać w garść i coś zmieniać, żeby moje życie nie wyglądało tak, we, nie było wegetacją tylko, ale żebym miała coś z tego życia i zaczęłam doceniać życie po prostu. Zaczęłam dostrzegać, że życie może przynieść coś dobrego. Ktoś umarł, ale ja narodziłam się na nowo. Moja nowa droga życia zaczęła się od, od wizyty u taty w hospicjum, bo mój tata chorował na raka trzustki. Po jego y, śmierci zdecydowałam się na zmianę życia. Jego wygląd przed śmiercią mi uświadomił, jak moje życie do tej pory wyglądało i że jak, jak, jak nic w nim nie zmienię, to, to, to będzie dalej marnotrawstwo mojego życia, a ja chcę żyć inaczej, bo nie chcę umierać sama. Byłam taka bardziej zamknięta w sobie, nie wierzyłam w siebie, bałam się nowych rzeczy I po prostu nic mi radości nie sprawiało, nic mi się nowego, nie miałam nowych wyznań, wyzwań. Co mi tylko sprawiało radość, to praca i, i, i koncerty, bo tam się czułam normalnie, że zapominałam chociaż na te półtorej godziny koncertu, że, że mogę, to była taka moja odskocznia, tylko koncerty były tą odskocznią od, od normalnego życia. W sumie to wokalista zespołu mi pokazał, że można mnie traktować normalnie, tak jak normalnego człowieka. Nie patrzył przez pryzmat mojej niepełnosprawności, tylko patrzył tak jak na normalną dziewczynę, bo wtedy jeszcze byłam dziewczyną. Ważna dla mnie osoba stwierdziła, że to, co przeszłam przed, śmie- przed śmiercią ojca i, i w dniu śmierci ojca, to jest jakiś tam rodzaj traumy. I, i, i właśnie ta, to jest Janek, który, który, którego poznałam w szkole podstawowej. On jest psychologiem, ale nasza przyjaźń trwa do dzisiaj. I po prostu nie umiałam sobie dać, dać z tym rady, z tą traumą po, po, po śmierci taty, bo jego, jego widok przed śmiercią mi się śnił i miałam problemy ze snem. I po, po, po prostu musiałam sobie poradzić z tym jakoś i zadzwoniłam do Janka i, i on od razu przyjechał i on stwierdził, że coś potrzebuje, żeby sobie poradzić z tą, tą traumą i on mi podsunął pomysł siłowni. Nowa rehabilitacja mi dała, dała to, że ktoś mi pokazał, że rehabilitacja nie musi boleć i nie musi być nudna i Po której nie, nie czuję się ociężała, nie boli mnie nic, tylko mam z tego frajdę i zaczę, y, zaczęłam widzieć rezultaty tej rehabilitacji i złapałam, że tak powiem, bakcyla do tego. Samodzielne życie mi się wzięło na, y, z tego, że po prostu na tyle się poczułam mocna i fizycznie, i psychicznie, że, y, że stwierdziłam, że chcę spróbować sama mieszkać i, i to właśnie dzięki mojemu trenerowi Marcinowi, który mi pokazał, że stać mnie na więcej niż myślałam. I który wyzbył mnie takiego strachu przed czymś nowym i nie boję się teraz nowych rzeczy. Teraz, teraz się czuję wspaniale, wiesz? Tak się czuję, jakbym w końcu wyszła z jakiejś pętli, w której się zaplątałam. I czuję się teraz potrzebna ludziom, bo jestem bardziej taka, bardziej doceniana przez ludzi i, i czuję się w właściwym miejscu i o właściwej porze. Mam w końcu swoje miejsce na ziemi, w której mogę robić tak, jak chcę i to, co chcę. Najbardziej to bym chciała podziękować yy, Oli, która mnie widziała w różnych sytuacjach i, i Jankowi, ale to są ludzie, którzy pojawi-, którzy już byli ze mną dawno, a do tego grona tych ludzi właśnie doszedł mój fizjoterapeuta Marcin, który, który mnie wyzbył właśnie tych rzeczy, że teraz się czuję wartościową osobą i, i że mam ten spokój, o który tak walczyłam. Marzę o tym, żeby, żeby moje życie wyglądało tak, jak teraz wygląda i że się nie boję marzyć. A wiesz, o czym marzę? O tym, żeby zobaczyć z bliska morze i o tym, żeby mieć kogoś, z kim mogę to szczęście dzielić. A wiesz, czego yy, życzę słuchaczom tego filmu? Żeby nie czekali, żeby odkryli w sobie tą siłę do przeprowadzenia zmian w swoim życiu.
Lecz nie masz tego, co mam ja. Nie ma nikt takiej nadziei jak ja. Nie ma nikt takiej wiary w ludzi i cały ten świat. Nie ma nikt tylu zmarnowanych lat. Nie ma nikt, bo któż to wszystko mieć by chciał? Tylko ja. Uh. Tylko ja. Hej.